Graczki i gracze, dewki i dewowie. W dzisiejszym tygodniu w grach najpierw przedstawię, co polecam przesłuchać, obejrzeć i przeczytać, a następnie przejdę do artykułów z tego tygodnia. Wszystkie linki znajdziecie w moim wydaniu newslettera, który zamieszczam w opisie. W tym tygodniu opowiem o tym, jak niektórzy deweloperzy mają problem z konstruktywną krytyką, omówię ostatni State of Play od Sony oraz podsumuję krótko start nowego cyklu autorskich artykułów, tym razem o komunikacji w zespole. Ale najpierw rzecz najistotniejsza w tym momencie. Konflikt na Ukrainie nadal trwa, a pomoc dla uchodźców rusza teraz nie tylko z Polski. Wiele firm wpłaca astronomiczne sumy, a zbiórki organizowane przez deweloperów, streamerów i graczy liczone są w milionach dolarów. Dodatkowo nie tylko mniejsze firmy, ale i duże korporacje reagują na sytuację na Ukrainie, sankcjonując Rosję przez blokowanie dostępu do usług, blokady płatności, brak możliwości zarabiania na danych platformach przez firmy rosyjskie i białoruskie. Sony, Apple, Microsoft, Epic, Steam i wiele innych nie pozostają obojętni. Pamiętajcie, że każda pomoc jest ważna i potrzebna nie tylko w tym momencie, ale jeszcze przez dłuższy czas do momentu wyzwolenia i odbudowy naszych wschodnich sąsiadów. A teraz zapowiedzi z tego tygodnia, które przykuły moją uwagę. Snufkin: Melody of Moomin Valley to muzyczna gra przygodowa w świecie muminków od Hyper Games, znanych głównie w środowisku gier niezależnych. Pokierujemy przygodami Włóczykija, podróżnika filozofa i zwiedzimy krainy znane z powieści Tove Janssona. Muzyka ma być istotnym elementem gry, więc już w tym momencie mają moją uwagę. Have a Nice Death to nowa, szybka metroidvania w ciekawej stylistyce od Magic Design Studios, autorów Unruly Heroes. Moją uwagę głównie przyciąga ręcznie rysowana grafika i bardzo ładne efekty wizualne. Zdecydowanie zapoznam się z tytułem nawet z czystej ciekawości. Dolmen. Gra od Massive Work Studio, do tej pory świadczących usługi co-developmentu. Zgodnie z aktualnym trendem wśród tego typu studiów postanowili stworzyć autorski projekt. Sami twórcy przedstawiają go jako action RPG z perspektywy trzeciej osoby z sugestią gry wieloosobowej, przynajmniej tak to wynika trochę z końcówki trailera. Premiera ustalona jest na 20 maja na wszystkie wiodące platformy. Tytuł nie powala mnie co prawda na tym etapie grafiką i stylistyką, jak dla mnie to jest zbyt błyszczące, zbyt brązowe, no nie wiem. Ale jeżeli system rozgrywki będzie na odpowiednim poziomie, to znajdzie swoich fanów. Falling Frontier, kosmiczna strategia czasu rzeczywistego w stylu Homeworld, mocno naciskająca na low sci-fi Urealistycznienie tudzież uprawdopodobnienie kosmicznego konfliktu. Stutterfox Studios ma w swoich szeregach weteranów i zapaleńców z różnych studiów deweloperskich. To też widać tutaj dążenie do takiego detalu charakterystycznego dla Passion Projectu. W oczekiwaniu na nowy Homeworld to zdecydowanie smakowita przystawka. Przejdźmy teraz do ciekawych artykułów z ubiegłego tygodnia. Poza materiałem od SkillUpa, czy też analizy Steam Decka w wykonaniu Simona Carelessa, czy też Washington Post, Jason Schreier napisał świetny artykuł o istocie sukcesu Elden Ring, czyli nowej gry od From Software, która porzuca konwenanse współczesnych gier eksploracyjnych, a mimo niedostatków i błędów swoją tajemniczością urzeka i przyciąga graczy. I na koniec, dla mnie osobiście najciekawszy artykuł tego tygodnia to wywiad na 80.level z Mateuszem Majdą i Tomaszem Borowieckim opowiadającymi o rozwiązaniach stylistycznych i technologicznych Forever Skies. Przedstawiają świat gry i jaka idea przyświeca za tym survival FPP akcji od studia Far From Home z Wrocławia. Trzeba przyznać, że to niezwykle obiecujący tytuł. Mały team weteranów, m.in. z Techlandu i Artifex Mundi, tworzy grę o jakości AAA. Trzymam kciuki za ekipę Andrzeja Blumenfelda i oczekuję premiery Early Access z niecierpliwością. Przechodząc do analiz i historii z okopów. Did You Know Gaming opowiada o technikach antypirackich w grach na Nintendo DS-a, przechodząc przez takie tytuły jak Pokémony czy też Dragon Quest. Następnie analiza techniczna od niezawodnych Digital Foundry, tym razem porównująca grafikę Gran Turismo 7 na PlayStation 4, PlayStation 4 Pro i PlayStation 5. I idąc za ciosem, porównanie kolejnej gry wyścigowej, a raczej update'u graficznego Assetto Corsa Competizione porównywane pomiędzy Xbox Series X i PlayStation 5. Idąc w stronę edukacyjną, polecam w tym tygodniu trzy ciekawe pozycje. Po pierwsze, świetna analiza od Try Evidence pokazująca najnowszą charakterystykę typów graczy. Jesteś zakłócaczem, zdobywcą, filantropem? Przeczytaj i przekonaj się sam. Po drugie, nasz Unrealowy ewangelista Krzysztof Dalton-Pachulski opowiada o MetaSounds, czyli zestawie narzędzi audio w Unreal Engine 5 na Digital Dragons Academy. I po trzecie, kolejny wykład na tej platformie, tym razem o moim koniku, jeżeli chodzi o Unity i programowanie, czyli Unity Data Oriented Technology Stack od Łukasza Winklera z Orbital Knight. Dla fanów wydajnego programowania absolutnie pozycja obowiązkowa.
A teraz artykuły z tego tygodnia mojego autorstwa. W pierwszej kolejności moją uwagę w tym tygodniu zwróciły tweety twórców ze studiów AAA na temat Elden Ring. Ahmed Salama, UX Director z Ubisoftu, Rebecca Fernandez-O'Shea, Graphics Programmer z Nixxes oraz Blake Rebouche, Quest Designer z Guerrilla Games skrytykowali grę Elden Ring, czyli ostatni hit od From Software, tymi słowami. Ahmed Salama powiedział: fakt, że Elden Ring uzyskał 97 punktów na Metacritic, jest dowodem, że recenzenci mają w nosie user experience w grach. Całe moje życie żyję w kłamstwie. Rebecca Fernandez-O'Shea powiedziała: nie dbają również o grafikę, stabilność i wydajność, a Blake Rebouche o quest design też nie. Potem nadszedł kolejny komentarz. User experience w Elden Ring jest tak zły, że twórcy musieli go tworzyć popalając przy biurkach i używając monitorów CRT. Co jeden z użytkowników skomentował: no, ktoś ma skwaszoną minę, bo pracuje dla generatora sandboxów, który tworzy gry kompletnie bez inspiracji. Ubi smutne, prawda? Tweety deweloperów spotkały się z bardzo agresywną odpowiedzią społeczności, która zaczęła do tego stopnia krytykować twórców, że ci postanowili zablokować swoje konta na Twitterze. Ponadto w odpowiedzi na krytykę stworzono wątek na Reddicie, który sugeruje, jak wyglądałby Elden Ring, gdyby produkował go Microsoft. Grafika dokładnie paroduje wszystkie główne cechy gier od Ubisoftu, a także nowego Horizon Forbidden West, któremu gracze wytykają chociażby nadmiar prezentowanych informacji na ekranie. Jest taka stara definicja kolegi z branży, iż jest to osoba, która robi to co ty, tylko gorzej. Jest to cytat dobry do żartów, ale nieszczególnie przyjemny, jeżeli przełoży się to na komunikację na poziomie zawodowym. W przypadku tego zamieszania widzę dwa problemy. Sposób, w jaki krytykuje się pracę innych oraz syndrom oblężonej twierdzy fandomu gier From Software. Każdy z deweloperów chce, by jego gra odniosła sukces i miała uznanie wśród graczy. To jest naturalne. Uznanie to jednak jest kwestią niekoniecznie obiektywną, a raczej opartą na aktualnych trendach, odpowiednim trafieniu w grupę docelową. Gra, by odniosła sukces, nie musi więc być dopracowana technicznie w każdym aspekcie, nie musi absolutnie do wszystkich pod kątem treści czy designu trafić. Tym właśnie gry różnią się od programów komputerowych, że przez duże pokrycie się ze sztuką są bardzo subiektywne w odbiorze. Krytyka ze strony twórców gier AAA, których to gry są dobrze wymierzone, w większości bardzo dopracowane, tak obiektywnie rzecz biorąc, Jest co prawda uzasadniona co do samej treści, bo nie oszukujmy się, Elden Ring bazuje na starym silniku, stosuje przestarzałe rozwiązania technologiczne, gra jest tragicznie niezoptymalizowana, a jej kod sieciowy nie dość, że jest słaby, to na dodatek jest niebezpieczny na pececie. I co z tego? Graczom się podoba to, że gra jest inna. Co prawda korzysta z częściowo znanych schematów, bo dla mnie to jest kombinacja Dark Souls z The Legend of Zelda Breath of the Wild, ale nie przepakowuje gracza niepotrzebnym interfejsem, nie prowadzi go za rękę, stawia wyzwania, chociaż czasem źle zbalansowane, ale jednak trafiają w gusta. A to wszystko przemawia do gracza zmęczonego tak zwanym Ubisoft The Game, bo gry od nich nie zmieniają się od wielu lat. Stąd też nawet jak rozumiem merytoryczne aspekty tej krytyki, to z tej formy bije straszna złośliwość i zazdrość. Stąd ludzie to odczytali i zaczęli krytykować. Jest wiele sposobów na przedstawienie merytorycznej i nieagresywnej krytyki, ale autorzy się na nią nie zdecydowali i muszą teraz ponieść tego konsekwencje. I tutaj drugi aspekt, czyli toksyczność fandomu. Krytykowanie słabych tekstów rozumiem, ale sposób, w jaki znów wylewa się szambo na deweloperów, jest dla mnie naprawdę przesadzone. Sama grafika drwiąca z Ubisoftu rozumiem, mnie też to bawi i zgadzam się, żeby wykazać wszelkie mdlące aspekty rzeczonego Ubisoft The Game. Wciąż jednak gracze zbyt emocjonalnie podchodzą do ulubionych tytułów, co zaślepia ich, powiedzmy, zdroworozsądkowy osąd sytuacji. Uwielbiam gry od From Software, ale żadna z nich nie dociąga w mojej opinii do tytułu wartego oceny rzędu, nie wiem, 8 na 10 w skali, powiedzmy. No na pewno to nie jest dycha. Dla mnie gra w pierwszej kolejności musi być płynna, technicznie porządnie wykonana i konsekwentna w budowie świata i mechaniki. Gry od From Software jeszcze pod kątem gameplayu i projektu świata potrafią mnie absolutnie ująć i oczarować, żeby nie było. Ale dużo z tego traci się pośród bugów i zgrzytów technicznych. No, dokładnie z tego samego powodu mnie wpienia chociażby Cyberpunk, a przynajmniej wpieniał przed najnowszym patchem. Proponuję zatem dla deweloperów. Skoro wiecie, jak chlebek jest wyrabiany, skupiajcie się na swojej ekspertyzie, pokazujcie problem, prezentujcie rozwiązania, bo wnosicie wtedy wartość do dyskusji. Nawet jak zazdrościcie czyjegoś sukcesu, to nie jest to powód, by stosować złośliwości w czyjąś stronę. Z kolei dla graczy, pamiętajcie, to jest tylko gra, interaktywne dzieło kultury. To nie jest alfa i omega w waszym życiu. Zaakceptujcie to, że innym graczom ma prawo się coś podobać bądź nie podobać. Niekoniecznie muszą się z wami zgadzać, niekoniecznie wasze gusta muszą się pokrywać. Jeżeli tak jest, to może warto o tym porozmawiać w cywilizowany sposób i poszerzyć swoje horyzonty.
Tak samo jeżeli chodzi o opinię ludzi z branży. My też kochamy gry, mamy swoją perspektywę i przez swoje doświadczenie możemy dać trochę inny wkład w dyskusję. Stąd też dajmy sobie przestrzeń na krytykę, nauczmy się ją przyjmować, a jeżeli powstrzymamy się przy tym od złośliwości, to być może razem deweloperzy i gracze wypracują sobie taką formę komunikacji, która pozwoli nam razem cieszyć się pasją do gier. Następnie omówiłem pokrótce ostatnie State of Play od Sony. Sony 9 marca 2022 roku zaprezentowało zestaw nowych gier na najnowszym State of Play. Tym razem skupili się nieco na mniejszych studiach ze swojego portfolio. I tak, Exoprimal od Capcom wygląda na mieszaninę strzelania i slashera w TPP z wylewającymi się falami dinozaurów. Wygląda to między kosmicznie a komicznie. Mam nadzieję, że to wersja alfa, gdyż sterylność postaci i otoczenia mocno odrzuca. Wciąż imponująco wygląda skala i liczebność przeciwników dosłownie zalewających ekran, więc może to być interesujące. Ja liczyłem, szczerze powiedziawszy, na Dino Crisis, no ale cóż. Ghostwire Tokyo, czyli gra z perspektywy pierwszej osoby we współczesnym Tokio, gdzie walczymy z demonami japońskiej kultury za pomocą gestów Kujikiri, które w tradycji japońskiej służą do obrzędów i oznaczają często żywioły i różne formy energii. Tytuł wygląda coraz lepiej z każdą prezentacją, ale zdecydowanie nie jest dla każdego. Tytuł ma premierę 25 marca 2022 roku. Stranger of Paradise Final Fantasy Origin, nowy tytuł od Square Enix oraz Team Ninja, który opowiada historię osadzoną w jednym z najsłynniejszych uniwersów RPGowych, wychodzi 18 marca 2022 roku. Nowe demo jest już do pobrania i widać w tej grze sznyt twórców Ninja Gaiden. Problem w tym, że widać też dyskusyjną jakość grafiki, która zapewne jest efektem chęci utrzymania statusu gry międzygeneracyjnej. Pierwsze oceny, jak i również oceny dema pokazują, że ta gra mocno dzieli zarówno recenzentów i tak samo na pewno podzieli użytkowników, gdyż nie jest to równa gra. Jest to gra pełna różnych skrajności, system jest ciekawy, grafika jest mizerna, no tutaj różnie może być i to wszystko zależy od tego, czego gracze szukają. Forspoken, jeden z wielkich prawie ekskluzywów, bo pojawi się jeszcze na PC, Gra zachwyca przepastnym światem i bardzo szybkim przemieszczaniem się. Widać, że twórcy chcą pochwalić się możliwościami Luminous Engine i w bardzo efektowny sposób realizować poczucie posiadania supermocy zarezerwowanych dla komiksowych superbohaterów. Premiera gry się nieco przesunęła i data wydania została ogłoszona na 11 października 2022 roku. Gundam Evolution, multiplayerowa strzelanina, która wygląda zatrważająco plastikowo. Nie wiem, czym ten tytuł miałby przyciągnąć kogokolwiek poza fanem Gundamów. Wciąż. Pierwsze testy beta odbędą się na wiosnę tego roku. Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection, czyli kolekcja retro gierek z żółwiami ninja. Dla osób spragnionych retro klimatu będzie to zapewne nie lada gratka. Gigabash. Wygląda jak cel-shadingowa zabawa w karykatury Godzilli i innych przerośniętych potworów typu kaiju o dominację nad zniszczonym miastem. Będzie kolorowo i efektownie, ale nie wygląda to na tytuł, który porwie rzesze fanów do grania. JoJo's Bizarre Adventure All Star Battle R to bijatyka, a w zasadzie to jest jakby upgrade czy remake bijatyki na bazie popularnej serii mang i anime, które ewidentnie utrzymują charakterystyczną dla materiału źródłowego stylistykę. Projektem kieruje Bandai Namco, a więc firma związana ze świetnym Dragon Ball FighterZ, co też jakby rodzi nadzieję na bardzo dobry system, odpowiedni upgrade, odpowiednią jakość grafiki i tak dalej. Dla fanów z pewnością pozycja obowiązkowa. Trek to Yomi to tytuł tworzony przez rzeszowski oddział naszego rodzimego Flying Wild Hog, które wprost inspiruje się filmami Akiry Kurosawy, a tak więc fani szybkich cięć, pięknej czarno-białej stylistyki oraz mistrza samurajskiego kina będą usatysfakcjonowani. Jakby tego było mało, zatrudniono ekipę bardzo znanych aktorów japońskiego kina, co też będzie nie lada gratką dla fanów kultury kraju kwitnącej wiśni. Returnal Ascension, czyli update 3.0 świetnej gry od Housemarque, pojawi się 22 marca 2022 roku. Zobaczymy ewidentnie rozwój historii naszej protagonistki, nowe bronie i lokacje. Autorzy również zapowiedzieli poprawioną wydajność i balans rozgrywki. Gra była bardzo dobra już na premierę, więc więcej wszystkiego przyjmuję z otwartymi ramionami. The Diofield Chronicle od Square Enix ma zaspokoić potrzeby fanów Fire Emblem, którzy mają konsolę PlayStation zamiast Switcha. Interesująco wyglądająca strategia turowa w świecie fantasy stylistyką przypomina makiety miejskie i łączy kilka styli graficznych naraz. Na pewno gra będzie bardziej zachwycała systemem niż wizualiami, Ale zazwyczaj w tego typu grach o to chodzi. Na koniec Square Enix wjeżdża z Valkyrie Elysium, czyli slasherem akcji, gdzie przyzywamy swoich wojowników na pomoc. Z loga wnioskuję, że będzie to powiązane z serią Valkyrie Profile, czyli chyba jednym z lepszych JRPG-ów, jakie w życiu grałem, które pięknie łączyło złożony system rozwoju postaci z taką grą akcji, trochę elementami zręcznościowymi. To było świetnie rozwiązane. Do tego jeszcze eksploracja przypominała trochę Metroidvanię, więc było naprawdę interesująco. Tutaj jednak system gry jest kompletnie inny, a oprawa znów, cóż, wygląda surowo. Więc nie jestem do końca zadowolony z tej prezentacji. Data wydania pokazuje ten rok, więc nie wiem, jak duży skok w oprawie uda się osiągnąć deweloperom, ale nie jestem właśnie szczególnie zachwycony tym, co widziałem. Podsumowując, State of Play trochę mnie zawiodło. Update do Returnala z pewnością jest wart uwagi, Forspoken jak najbardziej, w JoJo z pewnością zagram parę meczyków, ale ku memu zaskoczeniu, pomijając te tytuły, reszta wygląda naprawdę słabo. Animacje pozostawiają dużo do życzenia, jakość wykonania jest co najwyżej średnia. Gdyby to była prezentacja tytułów na 2023 rok, miałbym w głowie perspektywę dużego upgrade'u wizualnego. Tutaj jednak jakoś tego nie widzę. Jeżeli tak Sony ma walczyć z Microsoftem, to zdecydowanie muszą przemyśleć swoje działania. Horizon był świetny, Gran Turismo nie zawodzi fanów, a God of War szykuje się na absolutny hicior, ale trzy gry nie uciągną całego roku 2022. Na końcu opublikowałem pierwszą część nowego cyklu o komunikacji w zespole. W pierwszej części opowiadam, po co staramy się właściwie komunikować, jak to robić i jak radzić sobie z trudnymi emocjami w trakcie rozmów w pracy i nie tylko. Kolejne części pojawiają się w nadchodzących tygodniach, a za jakiś czas stworzę materiał wideo na podstawie pełnego cyklu. Zapraszam serdecznie do lektury, myślę, że naprawdę warto. W tym miejscu chciałbym również zaprosić na AMA, czyli Ask Me All, które będę prowadził we współpracy z serwisem OhMyDev. W czwartek 17 marca o godzinie 18 będę na żywo odpowiadał na pytania zadane mi przez użytkowników serwisu, a także pytań zadawanych na moich mediach społecznościowych. Całość będę również streamował na Twitchu. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. I to wszystko w tym wydaniu Tygodnia w Grach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli oglądacie ten materiał na YouTube, zachęcam do pozostawienia komentarza, kciuka w górę, zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwoneczka, by nie umknęły Wam kolejne wydania. Jeżeli słuchacie tego nagrania w serwisach podcastowych, zachęcam do oceny i udostępniania go dalej.
Wszystkie moje artykuły i podcasty znajdziecie w mediach społecznościowych, wpisując w wyszukiwarkach okiemdeva. Wszystkie linki do wspomnianych materiałów znajdziecie w opisie. Pozostaje mi więc pożegnać się, życzyć Wam wspaniałego tygodnia, pełnego świetnych tworów kultury do czytania, słuchania, oglądania, a przede wszystkim grania. Do usłyszenia w kolejnym materiale oraz zapraszam do spojrzenia na gry okiem deva.